1922 2007. To już 85 lat. Te. Dla wszystkich zasłużonych, dla wszystkich miłośników. Kolejorz gra cały czas. Kto dziś wygra ważny mecz, bo to dla nas ważna rzecz. Przedstawienie trwa, magia futbolu, liczy się tylko czysta gra. Kto dziś wygra ważny mecz, bo to dla nas ważna rzecz. Przedstawienie trwa, magia futbolu, liczy się tylko czysta gra. Kto dziś wygra ważny mecz, bo to dla nas ważna rzecz. Przedstawienie trwa, magia futbolu, liczy się tylko czysta gra. Kolejorz.
Siemanko, ja jestem GhosTRider, a to już jest trzeci bodajże odcinek z serii FIFA 14 Eryk MadafakaKing. Okej, to jedziemy następny mecz. <clears throat> Tak, wyjazdowe. Będzie Madafaka. Do środku, pyk, pięknie, dośrodkowałeś. Wyłącz to.
Kłaniam się Państwu.
Dobre, no i gramy.
Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
<clears throat>
Przed nami piłkarski spektakl i mnóstwo emocji.
Dzisiaj tak na luzie sobie nagramy, przegramy to przegramy najwyżej, bo jestem trochę wkurzony, bo mnie internet nie działa. Internety mnie nie działają. No i taka sprawa, no i pomyślałem, że sobie nagram FIFA.
Arboleda. Odegrał ponownie piłkę.
Gdzie to wywalasz, baranie, głupi idioto. No i tak jakoś pomyślałem sobie FIFA nagram, kurwa, wkurwiłem się. Tu podaj, tero, patrz, dobre. Jeszcze raz.
Arboleda. Oddaje piłkę koledze.
Dobre.
Arboleda.
Niedobre dośrodkowanie. Czarny murzyn wybił.
Sobota. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Czarny, biały murzyn.
Słuszna decyzja arbitra, będzie rzut wolny.
Gdzie był faul? Gdzie był faul? W dupie był faul. Dobre.
Nie czekali i już zaczęli.
Podaj to. Oddaj to.
Dobrze i przejął. Jak gwizdkiem przerywa grę słusznie, był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra?
Piździe, w dupę ten gwizdek wsadź. Kurwa. Bananem mojego postraszę.
Na samym początku meczu żółta kartka. Będą się chyba pilnować, jeżeli nie, skończy się na czerwonym.
Dawaj to. Łożeś podał, to by cię chuj strzelił.
No, wysuń, tero, patrz, co się dzieje. Kurwa, spierdol. Co, jeszcze ja faulowałem?
Nieudany początku tego spotkania.
Nie, nie, Chryste, panie, już mnie nie dobijaj, ta chociaż w tym szkole mnie dobijają.
Zupełnie niepotrzebny faul. Powinien być bardziej ostrożny, choć na koncie żółtą kartkę.
Dwa niemieckie dzisiaj pod rząd miałem.
Wydaje mi się, że sędzia powinien pokazać drugą żółtą kartkę i w konsekwencji wyrzucić go z boiska.
Chryste, by to jeszcze wpuścił. Dwa niemieckie pod rząd. No i net mi nie działa i jeszcze taki faul.
No i nacisk bramki.
Nie, bo mnie chuj strzeli.
Następnym razem muszą być dokładniejsi. Niestety, jak widzimy, piłka minęła bramkę. No, strzały głową w ogóle są wykluczone i trzeba dużych umiejętności, by zamieniać je na bramkę.
Ja pierdzielę. Weź tam mnie nie dobijaj, tam Szpakowski, nie dobijaj mnie.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Podej, kurwa. Tyż mówię, że z tą szkołą to chuj w dupę.
Kaźmierczak.
No zabierz tam im tą piłkę, barany matoły. Kurwa, dobre. No idzie po... Ja pierdolę. Chryste, panie.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Dobre, ciśniem, patrz, tero, co się dzieje.
Dobra pozycja do oddania strzału.
I patrz, finezyjny i chuj w dupę.
No strzela! Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Ja pierdolę.
Słyszą Państwo, kibice nie lubią takich podań.
No i bardzo dobrze, kurwa, podaj to.
King.
Dobre. I kurwa bomba. Dobre, dobre, dobre. Ja już ślizgów wolę nie robić, bo znowu dostanę żółtą kartkę i będzie dupa.
Sobota. Rafał Murawski.
Czekaj, czekaj, gdzie by tu? Tu. Dobre, niedobre. O, dobre, dobre, podaj.
Patrzę na sędziego, on pokazuje.
Faul, oddaj mu piłkę, będzie faul.
Gramy dalej.
A, chuj, tu. Tu, tero, podaj, patrz, jeb.
No już blisko pole karne.
O ja pierdolę.
Brawo, ładnie odebrał.
<clears throat> Dobre, dobre, gromy, gromy, ludziska.
Grodzicki.
Chuj, z daleka sobie jebniemy. O Jezus Maria.
Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
I bardzo dobrze, kurwa, i drugą żółtą za ryj.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona. Adam Płoska.
Ja pierdzielę. A, jeszcze mogę powiedzieć tyle.
Stefano.
Jak będzie, albo nie, to na koniec odcinka powiem.
Grodzicki.
<clears throat> Najlepiej. Ale coś bardzo ważnego powiem.
Dudu Paraiba.
Dotyczącego mojego kanału na YouTube'a. Kurwa, dawaj tą piłkę.
Kaźmierczak. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Dobre, dobre, dobre. Podaj, patrz. Za mocno, za mocno, za głęboko, za głęboko.
Próbował wślizgiem.
Kurwa, podaj. Tu, patrz. Jaki debil. A, dobre, dobre.
No, musi być bramka.
No i cały ręce rozkładasz, jakby cię Tibi rozjebało.
Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była Świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony.
Gdzie by, a i tak nie było spalonego i tak. W dupie był spalony, kurwa. Dobre.
King.
I do kogo mam podać, kurwa, jak tu nikogo nic się nie wysuwa. O, Tero na spalonym to tak, to se kurwa podaj.
Czy to wykorzysta? King. Aj, nie trafia.
No jednak nie było spalonego.
Ta droga zazwyczaj służy mu tylko do wsiadania do tramwaju. Ten strzał niecelny był efektem skutecznego pressingu obrony.
Ta, do tramwaju. Dupa nie tramwaj, kurwa. Ci tam tramwaj, to zobaczysz.
Adam Kokoszka. King.
Dobre, dobre. No i do kogo ja mam podać, jak tu nikogo nie ma?
To musi być gol!
No i patrz, i teraz strzelasz, i gol.
Szansa!
No i masz szczęście, że masz gol.
Jest! Znakomicie!
No szczęście, że strzeliłeś, bo jak nie, to bym ci poszedł żonę wyruchać.
No uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i kompletnie zaskoczył bramkarza.
Szybko opanował piłkę, urządził sobie miejsce, rozejrzał się i następnie zimną krwią pokonał bramkarza.
Dobre, gromy, gromy. 1-0, Lech Poznań prowadzi. A, jeszcze może Ultimate Team będę kiedy nagrywał, jak starczy
Piękna bramka.
Dalibor Stewanović.
czasu. Dopóki FIFA 15 nie kupię, to może Ultimate Team sobie nagram, a jak kupię FIFA 15, to już będzie kariera z Ultimate Team
Mołten. Tadeusz Socha.
Fu, kariera z Ultimate Team. Chryste panie, co ty pieprzysz, chopie. To przez tą szkołę. Dobre, dobre, ciś. Kurwa, kurwa, co?
No i strata piłki.
Gol, tfu, gol, jaki gol. Faul, kurwa.
Przemysław Kaźmierczak.
Już mi się pierdoli wszystko. Od tej szkoły. Łożeś podał, to i ja pierdolę.
Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było.
Bez życia dzisiaj ten Lech gro.
Sobota. No ładnie, czysto teraz zawodził rywala.
No tak, kurwa.
I ten jest poza linią. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po
Ty, no kurwa, myślałem, że jo.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Socha. Waldemar Sobota. No mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania.
Oddawaj tą piłkę, kurwa. Sfaulowałbym cię, ale już mam żółtą kartkę.
Tadeusz Socha.
Para pa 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 para pa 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 para pa pa.
Socha.
Pyk, pyk, pyk. Oddawaj to, kurwa. Cię chuj bezstrzelił.
Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił.
Para pa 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 pa. Ja pierdolę, jak mi się spać chce.
Stefanović.
Para pa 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 para pa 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 pa.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Ty no podasz to kiedyś? No, masz szczęście, kurwa.
King.
Dobre, dobre, dobre. I patrz, i jeszcze raz, tero, łożeś, kurwa, podał to chuj będzie strzelił.
Rafał Murawski.
No kurwa, wysuń tu!
Mołtyj.
Szmaciarzu. Ty no i coś, no, kurwa, mówiłem, że źle podałeś, to nie. Podej do mnie, to nie, po chuj do mnie podawać, kurwa. Ci kurwa z kapcia zajebał, to byś się podał. No i gdzie podałeś? No i gdzie podałeś? Ja się pytam.
A dawaj tą piłkę. O Jezus, 405 minuta. A my ani jednego gola jeszcze strzeliliśmy. Znaczy strzeliliśmy, ale to nie my.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Strzeliliśmy tylko jakiś kurwa Kamiń Kankuren.
Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie nic się nie działo.
Kurwa z wioski Szumicha. Iście. Dobra, to ja się żegnam. Zobaczymy się po przerwie, także ZW. Okej, witamy się po przerwie.
Ruszyli drugie 45 minut.
Dobra, i grumy, grumy, ludziska grumy, trzeba wygrać ten mecz. Dobra, i tu wysuń, patrz, tero i kurwa go, no ja i chuj pany zablokował, kurwa.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola.
Oluju, dawaj to, dawaj to, dawaj to, kurwa. Dawaj to, kurwa. Niedobre, niedobre. Dziś, kurwa, za daleko. Dobra, on. Oluju. Je, chuj. Kurwa. Dobre, dobre, ciśniem. Ciś, jedziem, jedziem, kurwa.
Łukasz
Dobre, tu wysuń. Chuj, teraz to zjebałeś sprawę. Ty no wysuniesz to kiedyś?
S.
Debilu.
Możdżeń.
Kurwa, podaj to, bo jak cię widzę, Max, to mi się płakać chce.
King.
Dobre, podaj to.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Jaki kurwa.
Ach, szkoda, strata.
Pederasta jebany.
Waldemar Sobota.
Dawaj to, jaka sobota, sobota, kurwa.
Kaźmierczak.
Sobota to z buta wjeżdża, kurwa. No przejmij, tato.
Dobra pozycja do oddania strzału. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony.
No, dobre. Patrz, podaj.
Pawłowski.
Bożeś podał, to by cię chuj strzelił. Czekaj, ta, bo ktoś mi tu chyba podsłuchuje. Tylko jeszcze nie wiem kto.
Waldemar Sobota.
Dobre, dobre, no ciś, kurwa, kurwa, syna i bomba!
Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach.
Woluju.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza.
Ja pie...
Łowicki. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. Adam Kokoszka.
Oluju. Ożeś podał.
Kurwa mać.
Była nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? No, szczęśliwie dla niego arbiter nie wyciąga żółtej kartki.
Uff.
Byłby to drugi jego kartonik i musiałby opuścić boisko.
Ja myślę, że trener powinien go zmienić, bo to jest nieodpowiedzialny gracz.
Oluju. Dawaj to. Tu podaj.
Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę.
Ożeś podał.
No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Kur. Dobre. O, niedobre. Dobre, dobre, dobre. Niedobre, niedobre. Podaj.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Patrz, tero, ja ci tu wysunę. Tero, ja pójdę tutaj. A ty mi tu wysuniesz. Kurwa, ale mocniej, mocniej, no siły w tym Lechu, nie mota czy co.
Dudu Paraiba. Przemysław Kaźmierczak. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
I bum, no strzelaj!
Jest szansa.
No.
Piękny gol.
Pięknie po słupeczku, yeah. No, tak strzela Eryk MadafakaKing.
Kolejna bramka dająca im pewność, że prowadzą wysoko.
Kurwa. Oluju, jak mnie wszystko boli.
Uratować bramkarza, ale nie tym razem.
Oluju. No i czemu mnie zdjąłeś? No i czemu mnie zdjąłeś? To ja tego nie rozumiem.
Musiał go zmienić.
Dobra, rozegramy sobie mecz do końca.
Ten gracz ma już na koncie jedną żółtą kartkę. Gra agresywnie. Ryzyko było zbyt daleko idące.
Czekaj, czekaj.
Milan. Przeciwnicy przejęli.
No podaj to! O, żeś podał, ja pierdolę.
Kaźmierczak. Dobre przejęcie, brawo.
Dobre, dobre, niedobre. No ciś tam. Ja pier... No a obok Arboledy se piłka przylatuje. Oj, po chuj będę biegł, nie? Dadzą mi banana, to pobiegnę.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Broni, to jest Łukasz Teodorczyk.
Jeb. Woluju.
Niecelnie, nie ma gola, ale i nie ma zmartwienia, bo przecież wysoko prowadzą w tym meczu.
Aleś kurwa strzelił. Bo to strzelał Teodorczyk, tak myślał. Rudy. Nie, on jest siwy. Dobre, dobre, ciś, ciś.
Keba Cesaj, ależ jest przygotowany kondycyjnie do tego spotkania.
Cesaj, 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 cesaj.
Wszędzie go widać na boisku.
Dośrodkowanie i chuj.
Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie.
Dobre. Dobre, dobre, o, dobre, dobre.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
O kurwa, niedobre.
Dalibor Stefanowicz. Milan.
Kurwa, zamieszczaj mi tą piłkę. Barany ma to i jebany. I patrz, tero ja ci tu wysuwam. Ty ciśniesz.
Dobre, ofensywne wyjście.
I kurwa bomba.
Jest okazja.
Chuj.
Niesamowite, obronił to zbyt mocne uderzenie.
<clears throat> I dośrodkowujemy.
I będzie rzut rożny.
Patrz, będzie gol. Chryste panie, jak on strzelił.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Zespół spełnia nadzieję i oczekiwania, a publiczność staje na wysokości zadania.
Kurwa.
Grają porywająco, wszyscy są zachwyceni.
Żeby tak rożnego zjebać.
Teraz Mila.
No ciś do niego, kurwa.
Złe podanie i strata w środku pola.
O, dobre, dobre. Ty, faul, faul, faul!
Decyzja twarda, rzut wolny.
Wypieprzaj z boiska, czerwona kartka.
No coraz mniej czasu do końca. Jeśli marzą o tym, żeby wygrać, muszą atakować.
Dobre, podaj tu. Teraz tu podomy.
A to oznacza wzmocnienie napadu.
Nie tu, kurwa.
Wchodzi kolejny napastnik.
Ale szczegół, strzelimy se, chuj.
Nie ma czego bronić, teraz trzeba rzeczywiście walczyć o wygraną.
<clears throat> Z tego wyszedł. Dobre. O, żeś po...
Odzyskali piłkę w środku pola.
to uch.
Benitez.
Niedługo będziesz, kurwa, w Barcelonie albo w Realu grał.
Czy utrzyma się przy piłce?
No kurwa, ciś.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa.
Jezus Maria Chryste, Panie. Patrz, tero, wysuń. No kurwa, miałeś wysunąć, debilu. No i co, no i se stój, a ty se ty stoisz, no i powinien cię z Lecha wyjebać.
Dalibor Stevanović.
Czyli chuj mi to dało.
Uderza! No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Buruć, burć. No. Kurwa mnie zaraz chuj strzeli.
Sochal.
Barany, matoły, kurwa.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Ja pierdolę, jak wygracie.
Lovren.
Bramkarz podaje ci z ręki piłkę i chuj, no i a po chuj będę biegł, kurwa.
Magia klasyk. Prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym, jak zaczynają oraz kończą.
Kurwa, tylko 2-0.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.
Ciekawe, na jakim ja gram. 8-6, już lepsza. W poprzednim meczu miałem 7-7 chyba ocenę.
Szkoda, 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 że ten gwizdek sędziego kończy dzisiejszy spektakl. Czasu niewiele.
<clears throat> T-Mobile Extra Klasa. Dobre. Czekaj, czekaj, co my tu mamy? Nie, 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 nie. Co nam tu podrosło? Obrona nam podrosła, kurwa. Obrona nam podrosła, ale jesteśmy napastnikiem. Ja pierdolę. Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze nic tego nie kapuję. Dobra, mamy tu kalendarz. A, i to miałem powiedzieć na końcu odcinka. Jak będzie 1000 subskrypcji, albo oczywiście więcej, jak będzie 1000 subskrypcji, będę nagrywał z kamerką. Tak jest, dobrze słyszeliście, będzie 1000 subskrypcji, zaczynam nagrywać z kamerką. Także co? Nie zapomnij zostawić ofensywnej fapki do góry oczywiście.
Udostępnić na Facebooku, komentarza napisać, jakie masz, że tak powiem, kurwa, co ja mam? Chuj. Nie zapomnij zasubskrybować, zakomentować, jakie masz uwagi, ofensywnej fapki do gry zostawić, oczywiście udostępnić na Facebooku. A link do fanpage'a będzie w opisie. Także ja się żegnam. Do następnego odcinka, nie wiem z jakiej gry. Prawdopodobnie z Metina jakiegoś, ale to się jeszcze zobaczy. Także na razie, cześć. No i pa pa! Siemaneczko! Szkoła jest do dupy, ja wam to mówię.